Siemano, siemano. Dużo osób pytało się o tą fabułkę na gierce. Na YouTubie może mniej, ale właśnie siedemdziesiąta piąta fabułka, co przyniesie burza. Kiedyś jej nie było, teraz dodali, akurat jak mnie nie było na grze, czas ją nagrać, więc zaczynamy. Skończyliśmy sobie dostęp na Site Marit, ale Site Marit już jest dostępny na kanale, a my się zajmiemy właśnie co przyniesie burza, poszukiwania Sohterry, czyli zrobimy sobie dostęp na Sohterrę. Gdzie musimy pójść? Pierwszą rzeczą, gdzie musimy pójść, to jest do willi. Możecie pójść sobie z, mno-, z Murori na pieszo, albo użyć tak jak ja, scrolla. Byłem, by, mam scrolle. Czemu by nie skorzystać? Ostat-, od razu jestem na willi. Tutaj właśnie jest taki N P C, który sprzedaje potionki, jedzenie, bardziej by można było tak powiedzieć, i k-, u którego się bierze misję już na wyższe poziomy zlecenia. Dobra, to co? Lecimy. Podaj masło YouTube X T T V. Dostęp na Sohterrę. Jest bardzo przydatny, bo możecie sobie tam robić evencik Klątwa Burzy Piaskowej, bosik jest Isis, są dżiny na wysokie poziomy i właśnie na wysokich poziomach to już będziecie musieli mieć ten dostęp, więc dobrze sobie go zrobić go szybko, bo są też tam i na te takie dwusetne levele potworki też są spoko. Tam są koberki takie, harfie, które już na tych niskich levelach dają dużo expa w miarę, nawet lepiej niż na elfach, a dają o wiele więcej. A dają wiele wię-, więcej expa niż elfy, a są słabsze od elfów. O tak to miało wyglądać. Dobra. Teraz, gdy masz szanowny tytuł, tutaj nam coś fabułka prowadzi. Może stawić czoła nowym przygodom z, z wysoko uniesionym czołem. No to robimy to. Ratunek odkrywców. Porozmawiać z takimi podróżnikami jak ty, czasami czuję się samotny i tak dalej, i tak dalej. Będziemy musieli odnaleźć Indiana Jonesa, czy jak coś w sty-, tym stylu Indiana Jonasa. Poprosiła cię, abyś udał się do Liopos i odnalazł. Liopos to są właśnie tu, gdzie są czarni magowie. Ten, ten zameczek taki, gdzie się respi Anubis pod Burgią, więc będziemy szybko lecieć do miasta. Tutaj sobie troszeczkę przyspieszę i pójdziemy z-, do Murori, później od razu do Burgi, skoczymy tam, gdzie jest zamek Anubisa i tam będziemy musieli lewym, lewą stroną właśnie tak jak idziecie do spirali zrobić t-, tam tą spiralę albo Anubisa, to właśnie w tym samym budynku jest, są, są jakby kompanii Indiana Jonesa. Indiana Jonesa raczej nie spotkamy na razie, może później, bo on wyruszył na dalszą Indianę Jonasa. Na, wyruszył na dalszą podróż w poszukiwaniu swoich przygód.
Ale z jego kompanów, którzy go poszukują, jasne, że tak. Będą sobie tutaj siedziały w jednym budyneczku. Dobra, tutaj właśnie Solsmak. Ja nie wiedziałem właśnie, jak, jak tu dokładnie tam wejść do tego pokoiku, bo skąd ktoś, kto nigdy nie miał z tym do czynienia, może wiedzieć. Ktoś tutaj próbował, próbował, wchodził sobie w jedne drzwi, w drugie drzwi, ale akurat już jest dawno, tak dawno to wyszła, ta Sohterra, ta pustynia, że już bardzo dużo osób tutaj już kojarzy, co tutaj się robi. Widzieliście. Weszedłem sobie na tą górną stronę, tam były drzwi, weszedłem w te drzwi i się pojawiliśmy w pokoju z trzema kamratami Indiany Jonasa. Paleta. Nie chcesz być zbawiony? Nie, dam sobie radę. Dobra, idź po Indianę i sprawdź, czy jej nie... Czy nie ma gdzieś jej. Jej, czyli to jest tutaj Indiana Jonas to jest jakby dziewczyna. Z tego co wygląda, bo on mówi w rodzaju żeńskim. Dobra, i sobie zagadajmy jeszcze z Borealem. Tutaj też coś potrzebuję. I Gerundio. Gerundio. Właśnie trzech kamraci, którzy poszukają Indiany Jonasa. I tak. Możemy so-, sobie wyjść, co tutaj pisze w questiku. Pokazuje nam, że już musimy iść do kolejnej lokacji. Ale żeby stąd wyjść, to ja tutaj właśnie nie wiedziałem. Kliknąłem sobie wszystkie... Najpierw kliknąłem sobie tą książkę i się questik zaktualizował. Czyli musimy sobie kliknąć tą mm, półkę z, z książkami, ten regał z książkami. Questik nam się zaktualizował. Tutaj mogliśmy poczytać, co tam się działo. Może, tutaj mo-, możecie sobie poczytać, zatrzymać. Znalazłeś grupę Indiany Jonasa, ale nie ma jej z nimi. Poszukaj fortecy Egipty. W poszukiwania wskazówek dotyczących jej, jej miejsca pobytu. Więc będziemy musieli do klanu Egip-, Egiptu pójść. Możemy sobie użyć T P K, albo tak jak ja widzieliście, zgasiłem wszystkie światełka i wchodzę sobie, wychodzimy. I pojawimy się już na zewnątrz. Tutaj możemy no albo T P K dać, albo wyjść przez pokój Anubisa tutaj. No i co? Lecimy do klanu Egipty. On jest pod Murorią, ale tu widzicie wszystko po kolei, którędy tu się mniej więcej chodzi. Nie wchodzimy do klanu, więc nie potrzebujecie mieć zrobionego klanu akurat tego Egipty. Nawet wcześniej, jeśli zmieniliście klan, nie potrzebujecie mieć w ogóle go skończonego nawet wcześniej i ani teraz nie musicie przynależeć do tego klanu. Bo jak widzicie, tutaj jest takie drzwi na wejściu, gdzie sobie wchodzimy. Tu mamy kilka wojowników, ale takie pojedyncze potworki, które nawet takiemu pięćdziesiątemu levelowi, chociaż te mistrze już coś tam biją, takiemu setnemu levelowi nie powinno robić żadnego problemu. Ten fabułka jest na poziom sto dziesiąty, rekomendowany, więc nalajcie. Tutaj klikamy sobie te papiery. I drodzy przyjaciele, nie sądzę, aby nasze drogi spotkały się w najbliższym czasie. Zostawiła swoją notatkę Indiana Jonas, Jonaszka.
Wierzę, że jeszcze więcej sekretów zostanie odkrytych, jeśli poszukamy odpowiednich skarbów. I my będziemy musieli te skarby właśnie znaleźć sobie na pustynnej wyspie. Będziemy w końcowej fazie następnego questa na Sohterze bić bossa, z którego dropią itemki nawet po tysiąc kakeli, bo dropią z niego itemki na przykład do dywanu. Wi- widzicie, że bardzo dużo osób sobie lata na dywanach, więc ludzie sobie biją tego bossa, dropią te itemki do dywanu, ale też zapewne i dużo różności tam możecie zdobyć. Jeszcze tam nie byłem, ale się do tym będziemy musieli zająć w jakiejś najbliższej chwili. Dobra. Nie zobaczyłem, nie, nie, nie popatrzyłem, co tam potrzeba. Wygląda na to, że musimy pójść do Choi. I tutaj po całym mieście kręci, kręci się Toni. Może być przy depo, może być na dole, może być po prawo, ale z miasta nie wychodzi. Więc musicie zrobić sobie kółeczka i w końcu go na niego traficie. I, mu, i co, co teraz? Co teraz? Chcę wiedzieć o Sohterze. No chcemy wiedzieć, jasne, że tak. Chcemy znaleźć naszego Indianę Jonasza. Jonaszkę. Indiankę Jonaszkę. Dobra. I takie cudo coś tam powiedział. Możecie sobie to zatrzymać. Powiedział ci o podziemnym przejściu do Sohterry w Castlevanii. Znajdź to przejście. Czyli w zasadzie już questik niby jest zrobiony. Musimy, aby pójść podziemnym przejściem. Tak jak macie na przykład pod Murorią masz do Norde przejście. Jak masz na przykład do szlachciców takie ukryte przejścia, które sobie... O, jakiś czarny ekran mi wyskoczył, kij wie co to jest. Dobra, no ale widzieliście, jesteśmy tutaj po prawo od zamku wampirów. Wchodzimy sobie na pająki, idziemy sobie na dolną część i tutaj będzie taka dziura gdzieś na samym spodzie. O, właśnie ta. Przechodzimy sobie dalej. Kilofem zbijamy kamienie. Ja musiałem, musiałem sobie przerzucić na kilof, ale to mi chyba Solsmak. Patrzyłem, czym się tu można, co, czy to można klikać. Nawet nie brałem, bo już Solsmak mi kilofem zbił tego kamyka. A, czym to zbiłeś? Jeszcze, jeszcze dopytałem, bo mogłem sobie kliknąć, ale akurat nie mogłem znaleźć tego kilofa na górze. Tyle tych narzędzi jest. I właśnie on powiedział, że kilofem zbił. No dobra. Jak widzicie, jednego kamienia możecie zbić. Na testa sobie wziąłem innego kamyka. Działa, działa. Możecie sobie przechodzić bez problemu. Tutaj dobrze sobie klikać te kamyki, co leżą na ziemi. One są po pięć tysięcy, u N P C-ka możecie kupować. Tak mi się wydaje. Ale później będziecie potrzebować tego pięćdziesiąt sztuk do następnej misji. Więc czemu by ich nie zbierać, jak są, leżą na ziemi?
pięć ka tu, pięć ka tu, pięć ka tu. Nie za każdym razem mogą wam wypaść, ale jak idziecie, to kliknąć sobie raz i macie jakiegoś grosza na potki. Dobra, i to w zasadzie questik się kończy. Musimy pójść przejściem właśnie. Wyjdziemy tym przejściem na powierzchnię Sohterry. Jesteśmy już na tej pustynnej wysepce. Coś jak Ankrahmun w Tibii, ale no i coś, coś w tym stylu można byłoby powiedzieć. Bo też tam się respi taki bosik w Tibii. Mm, jak się wazy zbija, to można sobie tam różni ty, ci, różni ci tacy faraonowie są i tak dalej, i tak dalej. Dobra, to by było na tyle. Yo! Mam nadzieję, że pomogłem. Cześć.